Dzień dobry, dzień dobry, ale pogoda. Jej, ptaszki śpiewają, słoneczko świeci. Rano nie wiedziałam, jak ubrać dzieci do szkoły, czy już im dać krótkie spodenki, czy nie, ale 27 stopni u nas ma być, co prawda jakaś burza wieczorem, ale mimo wszystko jest ciepło, więc poszły w krótkich. A ja idę teraz na ogródek po szczypiorek do sałatki. Zrobiłam wieczorem sałatkę, więc będziemy mieć śniadanie na 2-3 dni. No i właśnie mamy dużo rukoli, szczypiorku już w ogródku. Teraz Wam pokażę, jak fajnie to w tych donicach się nam porozrastało. Ogólnie to naprawdę bardzo polecam donicę. Wygoda i rośnie jak szalona. Wczoraj trochę plewiłam, ale jeszcze nie skończyłam. Patrzcie, jaki mam piękny jarmuż. Będę z niego robić chipsy. Tutaj jest szczaw. Ta donica to <laughs> rukolą tak zarosła, że zagłuszyła mi seler. Tutaj nie miała rosnąć rukola, ale ona się zasiała sama. Idąc dalej, właśnie tą donicę muszę dokończyć z plewieniem, jak widać. Groszek. Patrzcie, jakie fajne rzodkieweczki. No i właśnie szczypiorek, po który przyszłam. A, i jeszcze gdzieś tam się ukrył koperek. Lecę na szybko do pobliskiego miasteczka, mam kilka spraw do załatwienia i wracam. Dzisiaj będzie gotowane, będzie krem ze szparagów, mam nadzieję, że będzie, i będę robiła pyszne, nadziewane papryczki.